Nityananda Prabhu, czy ja dobrze rozumiem w tym, co tutaj było napisane odnośnie samopanowania? Bo tutaj też był przykład o tych jego żonach, prawda, że oni byli na tyle piękne, że uroczyli swoim kobiecym pięknem nawet samego innych tam półbogów.
Mhm.
Ale Krishna jakby nie był podwładny ich pięknu, czyli nie mogli oni jego jakby wzruszyć, ale mimo wszystko, że Krishna wziął ich za żonę nie po to, że oni byli piękni na tyle, tak, a tylko dlatego, że on chciał im odwzajemnić się, od, no nie, jakby za to, że oni e, chcieli mu służyć i dlatego Krishna ich wziął e, za żonę.
Mhm.
Tak.
Tak, ale też jest tak, że mm, okej, to ja chyba, mm, ja chyba mówię, to dlaczego Krishna, ten przykład jest mm, podany, bo y, dlatego podsumuję, bo wieczorem nie wiesz ty, ty to, to jest tak, że mm, ten przykład jest podany, bo um, kiedy Krishna tańczył albo miał na Dwarka, tak? Na przykład miał swój żony, a na Dwarka Krishna zawsze na czwartej zostaje swojego w łóżku i staje, tak? Ale jego e, pięk- i kobiety, oni byli bardzo, bardzo piękne, tak? E, I oni po prostu nie chcieli, że Krishna stać, tak? Ale Krishna stał i kiedy był czwarta, to, to od razu został w łóżku i po prostu zaczynał swój, swojego medytację. Tak, Krishna medytował na, na siebie. A ten przykład pokazuje, jaki piękny, na innym słowie, ten kobiety mieli piękności, ale jej piękności nie był tyle mocnej, że możemy kontrolować Krishna, że on będzie bardzo atraktowany do oni. Ja nie wiem, czy dobrze rozumiem to. I,
Tak, tak, tak.
i to pokazuje Mataji tak, że zmysły są kontrolowane na, na taki sposób, że e, Krishna mm, Powinno być, kiedy i my wczoraj na kuchni rozmawialiśmy na tego, że kiedy my mamy zmysły na podkontrolowanie, to znaczy my robimy wszystko, jeżeli kto działa według śastrami, to on jest czysty i on jest czysty, to jego zmysły to jest, jak powiedzieć, naturalny sposób kontrolowania. Przykład daliśmy na Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, ucznik, że on Mataji na noc dostał atak serca i ale na rano on był gotowy dla mangla, tak? A atak serca to nie jest żart. I on dostał atak serca i potem na, ale, ale na parę godzin on był gotowy dla mangla. I każdy dzień przyjechał, na innym słowie nie został Mangla Arati. A my powiedzieliśmy, że zobacz, to nie jest rytualne. Mhm. No, zobacz, stajemy. Jeżeli on naprawdę to był rytualny dla, dla ten ucznik Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, to on po prostu został Mangla, tak? Na innym słowie, jeśli my byliśmy na jego miejscu i wiesz, kto dostaje atak serca, to potem następny jeden miesiąc e, mówię do widzenia do, mm, do Mangla Arati. E, ale on stał, a co to, co to pokazuje to do nas? To pokazuje, że po prostu e, jeżeli zmysły są kontrole, to na, my działamy, nasze zmysły działają według śastrami, tak? E, na każdej sytuacji. Czy to Akarshini Mataji jest jasne trochę?
Tak, tak, zdziwiłam się to, co ty teraz mówisz o Saraswati. No, tak, tak, jasne.
Jej ucznik, jej ucznik był. I, i, i jego ucznik byli wiele taki Mataji.
Tak, tak, tak.
To też jest, zobacz, dla Krishna też sam, tak? Że on po prostu, na innym słowie, on jest tak piękny i tak, tak dobrze, że po prostu nawet inne piękności nie możemy kontrolować do Krishna. To na innym słowie, my jesteśmy podłączeni na świadomość Krishna, tak? A jeżeli praktykujemy, praktykujemy, to po prostu musi być ma naturalny smak zrobienia dla Krishna. Tak? Nie, że my musimy walczyć. Ok, my walczymy oczywiście od umysłu, ale z drugiej strony e, Krishna też pomaga nas, tak? E, Taki to jest taki malutki podsumowanie, tak? A dzisiaj są, dzisiaj, jak to steadfast, to jest Mataji, jak to jest po polsku to? Dzisiaj jest cecha?
Wytrwały.
Wytrwały. Tak. I to też jest bardzo, bardzo piękna cecha. Co, że Krishna, kiedy coś decyduje, to dopóki on nie ma rezultat, to on nie zostaje swojego czynności. I to jest bardzo dobry przykład, jest poddanie tu na ten Samantak Mani. Każdy wie, co to był Samantak Mani i, i co się stało na tego, jak kto ukrywał i jak Krishna zrobił wszystko.
No, czytałam kiedyś taką rozrywkę.
Mhm. Um, to co się stało na tego, że my myślimy, że po prostu um, albo Akarshini Mataji, jeśli czytała to, to możemy podsumować. Krótko co był na tego Samantak Mani.
No, że tam e, zaczęli wszyscy myśleć, że to, że ten człowiek, u którego był skradziono ten kamień, ten klejnot, on e, robił taki do Suryadewa, był wielbicielem Suryadewa i w, jakby w podziękowanie temu ten Suryadewa podarował mu ten piękny klejnot, a on z kolei ten klejnot pożyczył swojemu bratu i ten e, poszedł do lasu na polowanie. Ten klejnot zauważył najpierw lew i y, zabił tego brata i potem y, ten klejnot y, zobaczył już tam ten Jambavan i chciał go wziąć y, dla swojego synka. A, i zaczęła się walka między lwem a tym królem Jambawanem. W końcu ten Jambavan y, pokonał tego lwa, też zabił go i wziął ten klejnot i oddał swojemu synu, który tam był w jakiejś jaskini czy coś takiego.
Mhm.
A w konsekwencji ten y, człowiek, ten, który właśnie robił ofiarę dla Suryadewy, pomyślał, że to Krishna skradł. Dlatego, że kiedyś Krishna powiedział, że ten piękny klejnot powinien należeć, piękne rzeczy powinny należeć do króla, tak, swojego dziadka. Krishna tak powiedział, ale tamten się nie zgodził, powiedział, że nie, to mój klejnot, ponieważ ja robiłam ofiarę dla Suryadewy.
I myślał, że Krishna jest zazdrosny o ten klejnot, ponieważ od, od, on mu odmówił Krishnie.
Mhm.
I tak powiedział, zaczął rozprzestrzeniać taką wiadomość, że to Krishna skradł ten klejnot. I jak ta wiadomość doszła do Krishny, on y, tak znie, jakby zniesławiło go, tak? Krishna zdecydował, że on sam tutaj się będzie, um, sam rozkwitnie ten problem i będzie poszukiwać tego klejnotu, dopóki go nie znajdzie, nie? I zaczął robić sam poszukiwanie. W końcu końców doszedł do tego Dżambawany i długo, długo oni tam walczyli, przez, nie wiem, trzy tygodnie chyba, czy coś takiego. I aż wszyscy pomyśleli, że w końcu, że Krishna zmarł, nie? Bo Krishna poszedł do tego, do tej jaskini nie sam, a tylko tam z jakimiś tam pomocnikami swoimi, towarzyszami i oni potem wrócili i powiedzieli, że Krishna zmarł. No tak pamiętam.
I, ale to zobacz, jak to ten cecha jest podłączona do dzisiejszej. To nie, że po prostu e, e, dzisiejszej cechy. Krishna po prostu, kiedy przyjechał jako Ram, to on dał swojego słowa do Jambana, tak? Że będziemy, Jamban miał po prostu mm, taki mm, pragnienia i Krishna i jako Ram, y, on po prostu powiedział, o, ja będę wypełnić twojego pragnienia. I, i ja nie mówię wszystkie szczegóły, bo będzie bardzo długo mm, dzisiaj, ale mm, kwestia jest taka, że jeżeli Krishna daje swojego, Krishna ma cechę i daje swojego słowa, to on działa do końca. Nawet na inny awatar. To nie, że on po prostu poszedł do, Krishna poszedł do las, bo po prostu ludzie myśleli, że o, e, Krishna ukradł ten klejnota i po prostu i, i dlatego on po prostu poszedł do lasu i chciał pokazać. Krishna nie, nie po prostu działa tak. Co ludzie myślają, myślają, tak? Krishna nie ma tyle, jak powiedzieć, interes, tak? Nawet normalna osoba, która praktykuje świadomość Krishna, oni nie mają interesu za bardzo, że są, co osoby myślają. Jak Prabhupada na przykład był na e, stacji, przepraszam, na lotnisku i chciał kąpać i kąpał. Ale wiele ludzi po prostu byli szokowani, jak możemy kąpać na basen, tak, Prabhupada, ale Prabhupada kąpał i tyle. Jeżeli to, to znaczy, że Krishna nie myślał opinia dużo na, na osobę, ale on po prostu ma ten cechę, że mm, dał swojego słowa do Jamwana, tak, jako Ram, tak? I po prostu na jaką form, kiedy przyjechał jak Krishna, tak? To on po prostu y, wypełnił swojego y, słowa, tak? To to znaczy steadfast, y, ten cechę. Czy, czy to jest jasne?
No, prawo jasne, tylko że ja tutaj tak, y, mi się wydaje, że to on obie, obiecał Dżambawanu wtedy, jak był panem Ramem, że on spełni, i teraz on spełnia tą obietnicę, ale spełnienie obietnicy nie może być, wiesz, takim cechą jak wytrwały. Wytrwale mi się wydaje, że jest jakieś przeszkody, przeszkody takie bardzo mocne, co powodują, że człowiek może nie spełnić tego, nie, tej obietnicy. I tutaj ta walka wielodniowa raczej wskazuje na to, że on jest wytrwały, no nie? Na przykład ja mogę też poobiecać i łatwo to zrobić, nie?
Mhm.
I to nie oznacza, że jest wytrwały. To jest takie dążenie do celu, ty widzisz cel, ty idziesz do tej celi, no nie? I może być tak, że do tej celi nie ma przeszkód, tak? Że to łatwo możesz osiągnąć, no nie? I to jest raczej jakby spełnienie obietnicy. Ale jeżeli ta, żeby to spełnić tą obietnicę, potrzeba na przykład jakiś wielki, wielki, wielki wysiłek, to już to wytrwale, nie? I dla mnie tutaj wytrwale jest to, że on tak długo musiał walczyć z Dżambawanem, bo to nie była taka zwykła walka, która raz ciachy i już gotowe, no nie? On tam musiał naprawdę, nie? Tam, nie pamiętam, ileś te dni trwała ta walka, bardzo długo i to jest wytrwale.
Tak, tak, tak. Ale to Mataji, to na ten sposób Krishna wypełnił y, marzeń y, tego, na innym słowie swój słowo, tak? Bo Jamwan chciał po prostu, y, miał pragnienie, tak? Na walczenie do Boga, tak?
Tak, tak. Tak, tak.
Ale potem po prostu, kiedy on powiedział, ok, on przyjechał jak Krishna i po prostu wypełnił ten. I Jamwan, kiedy zaczynał walczyć do Krishna, to pierwszy dzień walczył, drugi dzień, a Jamwan nie był normalny. On miał tyle, tyle siły, że po prostu dla jego, kiedy pierwszy dzień walczył, drugi dzień walczył, trzeci dzień, a potem kiedy był dwudziesty siódmy dzień, to wiesz, jego po prostu każdy, każde myślenie zaczynał bolić. Jamwan zaczynał myśleć, jak to jest możliwe, tak? Jak to jest możliwe, że po prostu um, kto możemy walczyć mi, ja czuję tak zmęczenie i tyle, tyle dzieni. To potem on rozumiał, że to nie jest normalna osoba, to jest mój Ram. I na tej, form, na tej chwili Krishna pokazywał, tak, ja jestem Ram i teraz jestem, przyjechałem jak Krishna, tak? I, i on, Jamwan, był bardzo grzeczny i on tłumaczył, że a teraz zobacz, um, taka jest sytuacja, że po prostu ten Samantak Mani, tak? Ukro, też masz Jamwan i Jamwan po prostu potem dał swojego ten córka i ten Mani, ale główny cel dla Krishna był tak, że Krishna nie zrobił, że o słuchaj, idziemy i szukamy ten Samantak Mani. A dla niego główny cel był, że on po prostu dał swój słowo i chciał pewne słowo dla Jamwana, tak? I nawet to nie był, że pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień. Dopóki Jamwan po prostu chciał walczyć, on walczył, walczył, walczył i potem w końcu on rozumiał, że to jest mój Pan. Ja nie wiem, czy mm, y, ja dobrze tłumaczyłem, czy wszyscy rozumieli.
Tak, tak, prawda, tak. Ja rozumiem.
Ale czy to jest tak, Mataji, co ty też chciałeś powiedzieć?
No, <laughs> można powiedzieć, że tak.
Przepraszam?
No tak, tak, tak. No trochę inaczej chciałam, ale mi się wydaje, że no, to, co ty mówisz, to no tak, tak, tak.
Na innym słowie, ten steadfast, po polsku, dlatego ten cecha bardziej mówię tak, że na przykład kiedy Bóg y, chce coś, tak, robić, na przykład wypełnić marzeń swojego y, wielbiciela, tak, albo on po prostu chce, że ten wielbiciel będzie wraca do mnie. To dopóki on nie wraca, Krishna będzie planował, planował, planował. Jak dla, jak dla Vritrasura też był tak sam. Jeden życie, drugie życie, trzecie życie. Tak? I tak ten cecha tak sam jest dla na wielbicieli miał, tak? I wielbicieli też po prostu dopóki nie mają cel, co oni chce, na przykład jak Prabhupada. Prabhupada chciał świątyni na Indii, był wiele, wiele problem, tak? I nawet ucznik powiedzieli, Prabhupada, nie robimy tu świątyni, ale Prabhupada dał swój słowo do Krishna i dopóki nie miał, jak powiedzieć, świątyni budowanie, on walczył, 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 tak?
Dla mnie ten słowa po polsku trudno tłumaczyć, ten steadfast, dlatego ja spróbuję, że każdy rozumie, że, że o co chodzi tu.
Ja rozumiem teraz, rozumiem, Prabhu, ideę. <clears throat>
Tak? Okej. <laughs> I dlatego tam jest na Samantak Mani jest e, po prostu mm, ten przykład jest rozdany i dlatego Akrura też po prostu y, pomagał do Pana, tak? Kiedy po prostu ten cały, kiedy Samantak Mani bił potem i też on pomagał do Pana, ale to, to rozmawiamy kiedy innym czasem, tak? Ale to co to znaczy, Mataji, dlatego główne podsumowanie do nas. Jeżeli i Krishna, zobacz, Jamwan miał taki pragnień, tak? I on walczył, jak, jak silny on jest, tak? I chciał walczyć. I Krishna wypełnił taki pragnień też. To jeżeli my praktykujemy służbę oddania, na przykład święte imię, tak? To my musimy też być uważni, bo święte imię też wypełnić pragnienie, ale my musimy być bardzo poważni, co jakie pragnienie my mamy w środku. Tak?
Tak, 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 bo różne pragnienie, tak, prawda? Czyli można mieć jakieś pragnienie, ale jeżeli ono nie, nie doprowadzi nas do świadomości Kryszny, to nie ma sensu walczyć, być wytrwałym w osiągnięciu tego pragnienia, tak?
Tak, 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 tak. I, ale Krishna, na, na innym słowie, my możemy, musimy czekać nawet jak Jamwan, tak? On czekał od jeden jug do drugiego jug, tak? A Krishna wypełnił to. A nie Krishna powiedział, słuchaj, ja jestem yy, Krishna, Ram i zobacz. Nie, on walczył, okej, pierwszy dzień, drugi dzień, a ten walka nie była normalna. Ale Krishna po prostu powiedział, że będzie wypełnić, tak? I jego mm, pragnień. To, to jest. I tak jest Mahaprabhu. I to jest bardzo ważne też dla nas, tak? Dobrze. <laughs> To kiedy Mataji robimy tak, że chyba robimy na ten cechę i poprzedni cechę, jaki wykład na Zoomie i rozmawiamy trochę więcej szczegóły, dlatego, dlaczego ten Samantak Mani był to, to. Tak, ale ja chciałbym podkreślić to, że dla Krishna cel całego Samantak Mani to był tak, że wypełnić, jak powiedzieć, ten cel, ten słowo, co on dał, że dam wana. Tak? Nie, że on po prostu szukał ten Samantak Mani, bo myślał, że ludzie mają taka opinia. To nie był główny interes dla Krishna.
Tak, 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 rozumiem, Prabhu.
Tak, dziękuję, <laughs> Karchini Mataji. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai.
Jai, Hare Krishna, moje pokłony.
Jai Hare Krishna, nie pokłony.
Jai.
Dzisiaj nawet jest Narasimha Prabhu.
Jai.
<laughs> Jai. Okej, to kontynuujemy. O, y, poczekaj, Mataji dała. To chyba Adishakti Mataji miała jakiś komentarz.
Hare Krishna, kłaniam się nisko. Tak, ja mówiłam o tym, że może być w języku polskim nie do końca trafne tłumaczenie tej cechy. Zdecydowane jest przetłumaczone w języku rosyjskim i mi się wydaje, że jest jakby bardziej pasuje pod ten opis, który tutaj został przedstawiony przez Prabhu. Hare Krishna.
Tak, tak mi się wydaje, że zdecydowanie byłby lepszy.
Dobrze.
No, też mi się tak wydaje. Dziękuję, Mataji.
No to, to jest bardzo... I zobacz, jeszcze na życie praktyczne, jeżeli nasz nie da, działa według śastrami, to nie będzie czysty, a nie będzie czysty, dopóki to twój zmysł nie będzie na twój kontrolowanie. Tak? Na innym słowie nie chcę korzystać, potem mm, nieczyste zmysły nie możemy korzystać na służbę dla Krishna. A jeżeli po prostu kto ma czyste, mm, działa według śastrami, ma czyste czystości, to potem on po prostu, y, że zmysły są podkontrolowane, a potem ten podkontrolowany zmysły, co on, on robi? On nie korzysta ten zmysł dla siebie, tak? On korzysta ten zmysł dla służenia dla Pana, tak? I, i, i on ma jakiś cel służenia i on wypełni ten cel, tak? Jak, dlatego powiedziałem jak Prabhupada, tak? Prabhupada miał ten cel, nie służyć swojego guru i nawet na lata siedemdziesiąt on też latał, tak? I, i to jest moc. Też możemy zobaczyć, co wielbiciel dostaje, tak? Kiedy działamy śastra sakshu i jak wszystko jest podłączenie do tego. To dobrze. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai.